Siemaneczko, z tej strony AMURTV. Dziś zobaczymy, co było fajnego w Lidlu w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Na początek to jakieś kamizelki wędkarskie. No spoko mi się wydają, nigdy nie akurat nie kupowałem, ale wydaje się całkiem spoko. Potem tam zestawy wędek z kołowrotkami. Jest dość ubogi w porównaniu do tego, co było w poprzednich latach. Zobaczymy, może jedną wędkę wam pokażę na pewno tutaj z tych wszystkich. Jak ona wygląda, jak się sprawuje nad wodą, ale to w przyszłych odcinkach. Przejdziemy do tego, co to jeszcze dalej jest. Dalej są poduszki, poduszki mm, dekoracyjne, całkiem spoko jako ciekawostka. E, oprócz tego mam tu jeszcze jakieś żyłeczki. No, żyłki jak tu się nie nadają, przerywają się przy większych rybach, kompletnie się nie nadają według mnie. A oprócz tego świetliki, świetlików jest dość sporo. Oczywiście zdarzają się też, że nie działają niektóre, tam na przykład z całej paczki, powiedzmy na przykład jedna, dwie sztuki nie działają, ale opłacają się te świetliki, wystarczają spokojnie na cały sezon. Oprócz tego mamy haczyki. Oczywiście w haczykach tutaj trzeba domienić do tego, że te żyłki przyponowe, powiedzmy, nie dają się kompletnie do niczego, trzeba wymienić. Haczyki oczywiście tak prostują się, ale do jakichś mniejszych rybek powinny spokojnie wystarczyć. Zestaw akcesorii, akurat to zobaczycie za chwilę w filmiku, ale co się mogę dać tak na, na szybko, że to zestaw trochę bardziej uboższy, jeśli chodzi o zawartość jego, a także mm, wydaje mi się, że jest odrobinę droższy, ale tego nie jestem na sto procent pewien, więc tutaj jeśli was pójdzie błąd, to przepraszam. No i co? Przechodzimy do tego, co było fajnego w Lidlu, co sobie zakupiliśmy i do całej prezentacji. Jeśli wam się odcinek spodoba, pamiętajcie tutaj o zostawieniu subskrypcji, łapki w górę oraz komentarza z opinią o tym odcinku lub o akcesoriach Lidla, jeśli używaliście. I co? Lecimy! Tu mamy skrzyneczkę do łowienia na yy, pikrowego. Tu mamy skrzyneczkę na drapieżnika. I ostatnio mamy spławikowo-gruntową. A oprócz tego mamy jeszcze wędkę spinningową. I zabieramy się za otwieranie tych wszystkich rzeczy.
Otwieramy skrzyneczkę.
Morską, pikerową, dorszowo śledziową, można tak powiedzieć.
Tak, zobaczymy. No. I co my tu mamy? Jakieś koraliki. Jakieś do łowienia morskiego. Dosyć ciężkawe. Jedna kotwica sto gram.
Ten ma pięćdziesiąt gram. Takie zestawy do połowie, łowienia dorszy. Co dalej? <clears throat>
Jeśli coś źle mówimy, to was przepraszamy, ale jakaś, bo tak się na morskim nie znamy łowieniu.
Przywieszki do dorszy. Na, na ryby. Haczyki. Drugie haczyki. Obciążniki. Ten ma około osiemdziesiąt. Ten kolejny. Tam jest gumka. Tu kolejne do łowienia morskiego. Tu jest kolejne do łowienia morskiego. Jakieś kółka łącznikowe, krętliki, agrafki. To jest tyle w tej jednej skrzyneczce.
I napiszcie, czy jak was, według was opłaca się takie coś kupić, czy może jednak niekoniecznie, a my przechodzimy do kolejnej skrzyneczki.
Zamkniemy. Na ryby drapieżne. Wyrzucimy to. O, już widzę jakieś spławiki. Bateryjka do spławika. Spławiczek. Kolejny jakiś spławiczek. Kolejny spławiczek. Kolejny spławiczek. Bateryjka. Wypychacz. I jest. Oj, nie mogę go wyjąć. Patrz. Tak. Kurczę, no nie wyjmę tego, no. O. Do kulek. Pochowamy. Szybciutko. Dalej mamy ciężarki. Haczyki sprzepłonowe. Dziesiątka. Koraliki. Gumki. Kolejna gumka. Krętlik z agrafką. Stopery. Tu jest gumki, przywieszki, kolejne gumki, kolejne przywieszki, główki dźwigowe, haczyki, Kolejne haczyki. Tu mamy na połów morski. Jakiś żuczek, biedronka. Jakaś blaszka nie za duża. I tu jakaś żyłka przepłonowa.
I również napiszcie, czy opłacało się ten zestaw kupić według was, czy może jednak niekoniecznie. A my już powoli będziemy przechodzić do ostatniej skrzyneczki.
Tu mamy znowu skrzyneczkę spławikowo-gruntową. Otwieramy. I teraz tak. Spławiczek podświetlika. Znowu.
Czyli L E D inaczej.
Tak, mamy znowu spławik na bateryjkę. Bateryjka do niego. Podgruntowy. Mamy.
Akurat ten L E D-owy, jeden L E D-owy spławik to jest dość fajny nawet taki, jako ciekawostka.
No, no, tak, tak.
Jako ciekawostka bardziej, bo
Wieczorem bardzo fajnie to można sobie włożyć y, tą bateryjkę do środka i będzie tu nam w ogóle świecił. Tu można sobie włożyć świetlika, stopery, jakiś wypychacz i tu mamy też, no, no i tyle. Bateryjkę, dwa spławiki. Tu mamy jakąś żyłeczkę trzydzieści metrów na sześć i pół kilograma, zero dwadzieścia osiem. Trójkę haczyki. Zobaczymy, jak one wyglądają w ogóle w takim zestawie.
pewnie żyłka do zmiany, haczyk obstawiamy się wygnie.
Haczyk to jakiś na pewno się wygina, druciaki jakieś.
Żyłka pewnie też pęka, ale...
Tu mamy znowu czterdziestogramowy ciężarek. Tu mamy dwudziestopięcio. Tu jakieś haczyczki, różne rozmiary. Tu kolejny haczyk, krętik z agrafką. Tu mamy znowu ciężarki jak w poprzednim. Tu mamy jedyneczkę haczyki, takie wielkie. O. I mamy koraliki, które tam przydadzą się albo w ogóle nie będą używane. No i tyle. Bardzo, bardzo powiem wam, że to bardzo skąpe te skrzyneczki.
I również napiszcie, czy według was to się opłacało tą skrzyneczkę kupić, czy może jednak niekoniecznie.
Bardzo, bardzo.
Mamy tutaj te trzy skrzyneczki, co pokazywaliśmy, pikowego, na ryby drapieżne, spławikowo-gruntowe. W poprzednich latach no, zobaczylibyście nasz odcinek, porównali sobie to z...
Czyli macie go w opisie, a także na końcu tego odcinka, tak wspomnę również w karcie. Jeśli ktoś go nie widział, serdecznie tam zapraszam.
Powiem wam, że zawartość tych trzech skrzyneczek jest bardzo, bardzo jak gdyby, no,
Po pierwsze, może niedopasowana zbytnio, bo to jak widzicie, tu coś jest wielkiego, tu jakieś znowu żyłki malutkie, cieniutkie bardzo.
bardzo jest znikoma paczka, po prostu jest już tak obcięta. Zawartość tych pudełeczek jest tak bardzo mikry, po prostu tak jest obcięta, że poprzednie lata były bardziej, bardziej.
Tak, i te skrzyneczki były, nie, nie jestem pewien teraz, czy mówię dobrze, ale chyba były troszkę tańsze i a zatem wie, i większe chyba też.
Więcej, większa zawartość tego była.
I chyba też większe były te skrzyneczki z tego, co pamiętam.
No, no i, i zawartość tych skrzyneczek była większa. Teraz już tak obcięli i też kupę kasy kosztuje, dajmy na to jedna. A zawartość skrzyneczek jest bardzo obcięta. Także ja bym komuś w przyszłości nie polecał, żeby...
I jeśli nawet ktoś zaczyna z wędkarstwem, dopiero co chce zacząć, tak, to też nie polecamy, bo nie opłaca się tego obecnie. Może w przyszłości to się poprawi, polepszy, będą większe skrzyneczki, cokolwiek innego, ale obecnie to jest całkowicie według nas nieopłacalny interes.
Lepiej, powiem wam, że lepiej sobie iść spasować sobie w sklepie wędkarskim niż kupować taką skrzyneczkę na przykład spławikowo-gruntową, która i tak wam się nie przyda. Na pewno się nie przyda. To jest nasza taka opinia.
Ale chcieliśmy wam to pokazać, powiem, że pierwszy odcinek dość mocno był fajnie oglądany przez was, i dlatego chcieliśmy wam to pokazać. A jeszcze przejdziemy także do wędki. Otworzymy tę wędkę spinningową, zobaczymy, ile jest ona warta, choć obstawiam, że nie za dużo. A oprócz tego było jeszcze kilka innych modeli. Była też karpiowa, była też ym, mo, y, y, muchowa, przepraszam was, tak?
Dwuczęściówka. Poluzujemy trochę kołowrotek, nie? Mm. Widzisz? Zapierdzielę. Hamulec. Człowieku, tego nawet hamulca nie mogę ruszyć. No co, kijek jest dwa czterdzieści po złożeniu dwóch części. I ciężar wyrzutu, tak jak tu jest napisane, piętnaście czterdzieści pięć centymetrów, dwuczęściowy.
Wydaje się taki fajny uchwyt, gąbka. Dosyć, dosyć leciutki. Wykonanie, tak jak widzicie. Oczka oblane żywicą. Dosyć, dosyć. Łączenie. Tu jest kija. Dosyć głębokie. Do tego miejsca. Oczko. Następne. Następne. Dojedziemy do szczytówki. Wykonanie. Wykonanie oczek. Szczytóweczka.
Tego kija, jak też możesz trochę tam przygiąć.
Przygniemy go.
Troszkę przygiąć.
Mm. O. Pęknął chyba, nie? Nie, nie oddał tylko swoją parabolę.
Oddał.
No dobrze, no.
No i też tak, no jeszcze mógłbyś też powiedzieć trochę o kołowrotku, jak widzicie jest on.
Kołowrotek na pewno jest jakiegoś tam. Pisze, że cztery tysiące.
No to tak, o kołowrotku, jeśli chodzi o kołowrotek, no to jest on.
Mm. Korbka jest składana, tak, tu widać. Plastikowa. Widać tu obudowę.
Też on chyba też jest plastikowy cały, nie?
Pewnie podejrzewam, że tak, to jest z wolnym biegiem. Nakładka cztery tysiące niby pisze, ale byśmy go mogli odkręcić. Sprawdzimy. Plastyk. Normalnie leciutki, zmodyfikowany plastyk. Tak myślę. Nic szczególnego. Wszystko plastyk widać tu, nawet po tym.
Choć w poprzednich latach oczywiście były fajne kołowrotki z Lidla.
Platinum jakieś, black, coś, cztery tysiące. Tu jest pojemność żyłki. Tu nawinęli jakąś żyłeczkę, nie wiem. Z trytytką. Hmm. Taki kołowroteczek. Tak wygląda, tu się go składa. Plastyk. No ale do kogoś, kto zaczyna spinningować, to myślę, że rękojeść tak wygląda.
No dla niedzielnego wędkarza to myślę, że no, nadaje się to.
Tak na raz to pewnie.
No jasno, dwa to się nadaje.
Można sobie, można sobie go zakupić, przetestować.
Mnie to raczej go spróbuję, czy się połamać <laughs> na jakiś rybie.
Spróbujemy go przetestować, połamać.
Tak, obstawiam, że będzie szybko pęknie.
Byśmy go obstawili na karpia.
No, na karpiówkę myślę, że będzie fajnie, będzie wiadomo, czy pęknie przy na przykład jakiejś szóstce, siódemce.
No, byśmy go ustawili na karpia, przełożyli, wrzucili go na karpia i zrobili z niego.
Bo jest dość sztywny, tak? Niby spinning może się wydawać dość delikatny, a jednak jest sztywny dość.
Tak, no. A on jest sztywny, taka pała jest, no. Ja go...
Choć oczywiście też duże te pieczniki też są, więc wiadomo, to może pod te większe, tak?
Zobacz, tam przy końcu go wyginam, żyłkę ciągnę, zobacz, widzisz?
Sztuki.
Zobacz, jaki jest, no, parabola. Ja go tu pociągam za żyłeczkę, jak on się w ogóle... Myślę, że na karpia to by był fajny, zamiast na tego szczupaka.
No, to sobie go przełamiemy pewnie pod karpika. Zobaczymy.
Kołowrotek się wyrzuci, wstawimy inny.
Ale co nie możemy też jego wziąć, spróbować, jak czy się rozwali podczas holu, tak?
A, kołowrotek, no to trzeba było żyłkę podciągnąć.
No, można wziąć, spróbować podczas holu go.
Tylko zestaw zdjąć, zmienić.
Mm.
Zdjąć tam na drapieżnika.
No, podczas holu może też się kołowrotek się rozsypać, to nie?
Dołożyli, do, dołożyli taką obrotówkę.
No. No akurat to blaszka, to akurat to blaszka, no to...
No taka wielka.
No ale akurat blaszka jest fajna, to nie, bo blaszka zawsze ma użyć, a wędki takiej to nie za bardzo jakoś, to nie?
No dobra.
No.
I na tyle, tak?
Tak, no i na tyle, jak widzicie, mamy tam skrzyneczki, mamy tego kija, tak by to się wszystko prezentowało.
Pokaż.
No.
Pokrowiec do spinningu. Tu jakieś. No i tyle.
No i tak by to się wszystko prezentowało, jak widzicie. Taki sobie zestaw kupiliśmy, go przetestować, przynajmniej sprawdzić. Po pierwsze dla siebie, po drugie dla was zobaczyć, jak to wygląda. Oczywiście serdecznie zapraszam na poprzedni nasz film z tego cyklu, który był z dwa lata temu, z tego co pamiętam nagrywaliśmy.
Mhm.
No i co? No i to tyle w tym odcinku. Jeśli wam się filmik spodobał, pamiętajcie o subskrypcji, z dzwoneczkiem. Zostanie także łapki w górę pod tym odcinkiem, będzie bardzo mile widziana. Komentarz z opinią o tym filmiku. Udostępnijcie go także znajomym. No i co? Widzimy się w kolejnych materiałach na kanale. Siema.